Matura dwa tysiące dziewiętnasty czerwiec, rozwiąż równanie, równanie trygonometryczne. cztery sinus siedem x cosinus dwa x jest równe dziewięć x, to jest siedem x plus dwa x i tutaj skorzystam z, właśnie z tego, że to dziewięć x mogę napisać jako siedem x dodać dwa x i za chwilę skorzystam z wzoru na sinus sumy argumentów. cztery sinus siedem x cosinus dwa x jest równe dwa razy e, sinus alfa plus beta, czyli to jest sinus alfa cosinus beta, dodać cosinus alfa i sinus beta, odjąć jeden. E, czyli cztery sinus siedem x cosinus dwa x jest równe dwa sinus siedem x cosinus dwa x, dodać dwa cosinus siedem x sinus dwa x i odjąć jeden. Tu jest cztery sinus siedem cosinus dwa i tutaj jest dwa sinus siedem cosinus dwa, czyli jak przeniosę na lewą stronę, one się e, redukują, to znaczy mogę je odjąć, czyli dwa sinus siedem x cosinus dwa x odjąć dwa cosinus siedem x sinus dwa x równa się minus jeden. Obustronnie podzielę przez dwa, czyli sinus siedem x cosinus dwa x odjąć cosinus siedem x sinus dwa x jest równe minus jedna druga. No i teraz dobrze patrząc na to po lewej stronie, sinus, cosinus i taki sam cosinus, sinus, to, to jest wzór na sinus, tylko tym razem różnicy argumentów, czyli sinus siedem x odjąć dwa x równa się minus jedna druga. Zatem sinus pięć x jest równe minus jedna druga. Argument, dla którego sinus jest równy minus jedna druga, to jest minus pi szóstych, czyli minus trzydzieści stopni. Więc pięć x równa się minus pi szóstych plus dwa k pi lub pięć x równa się pi drugich, a pi szóstych przecież ma być, pi odjąć pi szóstych, czyli siedem szóstych pi plus dwa k pi, gdzie k należy do całkowitych. Dzielę to przez pięć, czyli x równa się minus pi trzydziestych plus dwa k pi przez pięć lub x równa się siedem trzydziestych pi plus dwa k pi przez pięć. No i teraz mam podać rozwiązania, które są w przedziale od zera do pi. Oczywiście można zrobić taką metodą, podstawiam za k jeden, za k dwa i otrzymuję w ten sposób e, liczby, które należą do przedziału, ale można też spróbować to rozwiązać, czyli tak, minus pi przez trzydzieści dodać dwa k pi przez pięć ma być mniejsze lub równe od pi. Sprawdzę jeszcze tylko, czy przedział ma być domknięty, tak, domknięty, i większe lub równe od zera. Mnożę to obustronnie razy trzydzieści, czyli zero jest mniejsze lub równe od minus pi dodać dwanaście k pi mniejsze lub równe od trzydzieści pi. Mogę to podzielić przez pi, czyli zero mniejsze równe minus jeden dodać dwanaście k jest mniejsze lub równe od trzydziestu, czyli zero jest mniejsze lub równe od dwanaście, nie zero, tylko teraz tą jedynkę będę musiał dodać do wszystkich trzech stron, czyli jeden jest mniejsze lub równe dwanaście k mniejsze lub równe trzydzieści jeden i podzielone przez dwanaście, czyli jedna dwunasta jest mniejsze lub równe k jest mniejsze lub równe od trzydzieści jeden dwunastych, to jest dwie całe i siedem dwunastych. Takie ma być k. K jest całkowite i ma być od jednej dwunastej do dwóch całych i siedmiu dwunastych, co oznacza, że k jest jeden, ewentualnie dwa. No to jeżeli wrócę teraz na początek zadania, to k jest jeden, czyli x równa się minus pi trzydziestych plus dwa pi przez pięć, czyli dwanaście pi przez trzydzieści, czyli jedenaście pi przez trzydzieści. I drugi x to jest minus pi przez trzydzieści dla k równego dwa, czyli mam cztery pi, muszę pomnożyć razy sześć, czyli dwadzieścia cztery pi przez trzydzieści, czyli dwadzieścia trzy pi przez trzydzieści. No trochę tego liczenia tutaj było, tak starałem się dokładnie to pokazać, jak to można to k wyznaczyć. Można było to tak robić metodą, biorę minus pi trzydziestych, dodaję do tego okres funkcji i dodaję, i dodaję tak długo, aż mieszczę się w, w tym zakresie, który jest podany w zadaniu, albo po prostu wychodzę poza zakres i koniec zadania. I tutaj zrobię tak samo jak po lewej stronie, czyli siedem trzydziestych pi plus dwa k pi przez pięć jest mniejsze lub równe od pi. Pomnożę to razy trzydzieści, czyli siedem pi dodać dwanaście k pi jest mniejsze równe od trzydzieści pi. Podzielę to przez pi mniejsze równe siedem plus dwanaście k mniejsze równe trzydzieści. Odejmę siódemkę, dwanaście k mniejsze równe dwadzieścia trzy i podzielę przez dwanaście, czyli siedem dwunastych mniejsze równe od dwadzieścia trzy dwunaste, czyli jedna cała i dziewięć i jedenaście dwunastych, czyli k jest zero i k jest, może być jeden. Czyli x równa się siedem trzydziestych pi plus zero, czyli po prostu siedem trzydziestych i czwarte x jest równe siedem trzydziestych pi plus, i podstawiam jedynkę, czyli dwa pi przez pięć, czyli dwanaście pi przez trzydzieści, czyli dziewiętnaście trzydziestych pi. Zatem rozwiązanie to jest siedem trzydziestych pi, jedenaście trzydziestych pi, dziewiętnaście trzydziestych pi oraz dwadzieścia trzy trzydzieste pi.